Panie Tomku, jesteśmy tutaj w Kinotece podczas drugiej edycji festiwalu B N P Paribas Warsaw Serialcon. Czego od seriali oczekuje pan jako widz? Co pana pociąga w tej formie krótkich opowieści odcinkowych?
Niedawno widziałem wypowiedź Quentina Tarantino, który mówił, że niestety, ale serial zawsze przegra z filmem, bo film jest zakończoną historią skończoną i w gruncie rzeczy po nawet najlepszym serialu po latach pamięta się, nie wiem, głównego aktora, jakąś jedną scenę i tak dalej. I, i poniekąd jest to prawda, ale z drugiej strony serial, te mniejsze formuły, czy też tak naprawdę stają się rozbudowaną formułą fabularną i to mi pasuje, że można się naprawdę przyjrzeć bohaterom, zajrzeć w te wszystkie wątki i mam wrażenie też, że jak, no na przykład jak robiliśmy Niebo, no to reżyser pieczołowicie dbał o rozwinięcie każdego epizodu i oczywiście w filmie fabularnym nie byłoby na to szans, więc to mi się podoba, że można się zagłębić w czyjś świat.
Teraz jesteśmy na prapremierze, pokazie przedpremierowym serialu Rok Niebo w piekle. To opowieść inspirowana prawdziwymi wydarzeniami opisanymi w książce Sebastiana Kellera. Co było takiego intrygującego w scenariuszu, że postanowił pan podjąć się udziału w tym przedsięwzięciu?
Kilka spraw złożyło się w jednym momencie. Pierwsze to jak przeczytałem scenariusz, pomyślałem sobie, o wow, to jest, to jest duże wyzwanie, bo jak wygenerować w sobie, tym bardziej, że <laughs> autor scenariusza od początku mówił, bez, bez guru tego serialu nie ma, więc, więc poczułem od razu tą presję i pomyślałem sobie, wow, to jest bardzo ciekawe, ale też w tym czasie byłem na festiwalu w Gdyni, kiedy rozważałem tą opcję i tam co chwilę ktoś podchodził, promowaliśmy tam film Kule i dwie strony medalu i co chwilę ktoś podchodził i mówi, pan tak się dobrze kojarzy, tutaj profesor, tu Rysiek, tu niania, a tutaj pan gra takiego ubeka strasznego i nęka pan tego bohatera, nie? I, i w różnych wersjach słyszałem ileś, ileś takich wypowiedzi i w pewnym momencie zrozumiałem, że, że to, to byłby bardzo fajny zabieg na tej mojej ścieżce zawodowej, że gdybym, gdybym przystąpił do takiego wcielonego zła, to, to byłoby to bardzo ciekawe. No i to mnie <laughs> najbardziej zaintrygowało.
Czyli zło jednak bardziej przyciąga aktora od tej strony właśnie bardziej skomplikowanej postaci.
Zależy od sytuacji, no bo jeżeli na przykład no, tyle głosów było na tym festiwalu i pomyślałem sobie, a faktycznie dobrze się kojarzę, sympatycznie, no to, no to można by coś z tym zrobić. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś cały czas, tak kiedyś miałem taki moment, grałem cały czas w komediach i marzyłem o dramacie i myślałem, że one już nie przyjdą, cieszę się, że przyszły, ale to tak jest, no a jak człowiek z kolei jest zanurzony cały czas w tych mrokach, no to bardzo chętnie by zagrał komedię, nie? Tak samo jak, nie wiem, teatr, film, no jak za dużo jest teatru, to tęskni się za filmem, a, a potem się tęskni za teatrem. Więc to jest chyba kwestia indywidualnej decyzji.
Czym zaskoczy widzów Niebo Rok w piekle?
Nie mam pojęcia, bo też nie wiem, co widzowie mają w głowie. Po prostu zapraszamy wszystkich i mamy nadzieję, że ten film zaintryguje, że ten serial zaintryguje. No mogę tylko uczciwie powiedzieć, że wszyscy bardzo uczciwie pracowali, że mamy fantastycznego reżysera, który kilka razy miał takie uwagi, że miałem pretensje do siebie, że nie wpadłem na to, żeby mu zaproponować to od razu. I to było bardzo takie poszerzające, bardzo w pewnym sensie edukacyjne. No i zapraszam, no, świetni aktorzy, świetna obsada, scenografia, lata dziewięćdziesiąte, jest taka reminiscencja tej młodości, człowiek wraca. No, mam nadzieję, że będzie ciekawe.
To świetnie. Przed nami właśnie pokaz pierwszego odcinka. Jeszcze na koniec chciałam zapytać o ulubiony serial albo o serial, do którego lubi pan wracać.
Raczej nie wracam, bo, bo, bo jest tak, że w zasadzie mamy coraz mniej czasu, cały czas trzeba zasuwać. Yy, mam takie, ciekawy jestem, ale to jeszcze nie ten moment, nie, że kiedyś na pewno chciałbym obejrzeć Przystanek Alaska, yy, być może Twin Peaks, nie?
Klasyk.
To są te pierwsze rzeczy, które jak byłem młodym chłopakiem, to, to wow, z Ameryki serial i tak dalej. I, i, i ciekawy jestem, jak po latach bym odebrał to teraz.
Super, dziękuję bardzo. Miłego wieczoru.
Dziękuję.